Dopomoże nam w przeforsowaniu tej negatywności bytu. Krytyka. Trzeba wszystko, ale to wszystko poddać radykalnej krytyce. I tutaj ponownie, z wyjątkiem naszej zasady krytyki. Z wyjątkiem. Tego nie wolno krytykować. Czyli własnej pozycji, skoro, jeżeli to byłby system taki, że szczerze ktoś poszukuje prawdy i natrafia na katastrofy w naturze, w kosmosie, na cierpienia ludzkie, na prześladowania, tak jak dzisiaj w Libii, to można byłoby powiedzieć, no przeanalizujmy to, ale szczerze poszukując prawdy. A tutaj, drodzy Państwo, mamy ze świetnie ci panowie jak Horkheimer, Adorno, Marcuse i Ludwig i Herbert. Później Jürgen Habermas, który należy do troszeczkę młodszej generacji neomarksistów. Oni, drodzy Państwo, Pollock i cała rzesza innych, oni powiedzieli, musimy właśnie poddać radykalnej krytyce wszystko. I tak, drodzy Państwo, można powiedzieć, że dlaczego tutaj media, i świetnie cieszę się i dziękuję Państwu za ten trud i wysiłek i panu Markowi Królowi za tutaj przybycie do naszego Lublina i na nasz uniwersytet, żeby skupić się nad właściwą istotą i misją bytu medialnego, mianowicie informacji. To jest właśnie genialność mediów. To powinno być sercem i naczelnym zadaniem mediów. Ale drodzy Państwo, z uwagi na to, że mamy z radykalną manipulacją ducha do czynienia w systemie neomarksizmu Frankfurter Schule, dlatego też chciałbym oszczędzić Państwu wszelkich iluzji dzisiaj, podczas dzisiejszego spotkania. Po prostu Frankfurter Schule, krótko mówiąc, nie zostawia żadnej suchej nitki. Czyli w rzeczywistości nic nie może pozostać pozytywne. Wszystko musimy zanegować, zakwestionować. I dlatego też taka radykalność mediów, które mają proweniencję neomarksistowską, dlatego że, drodzy Państwo, to jest u nas w ogóle było nieznane. Myśmy żyli jak pod szklaną bańką, jak to się mówi, w PRL-u czy później. Nas w ogóle nie informowano, co się stało w historii ducha.
Że marksizm rozwijano dalej i to systematycznie, i to, drodzy Państwo, za wielkie, potężne finanse. I media. Dlaczego media? Dlatego, że, drodzy Państwo, dla wszystkich ideologów nowożytności jest jasne. Najwspanialszym środkiem do zwycięstwa ideologicznego są media. Dla Adolfa Hitlera było bardzo jasne. Cóż z tego, że moja armia zajmie cały świat? Ja nie będę tak długo zwycięzcą, jak długo w duszach, czyli w rozumach ludzi, będzie żyć coś innego, aniżeli nasza ideologia rasistowska. I dlatego też, drodzy Państwo, akcent został położony, on się przesunął. Dzisiaj w nowożytnych wiekach nie katedry uniwersyteckie są ojczyzną ducha, lecz dzisiaj formuje się ducha ludzkiego w mediach. I dlatego też Frankfurtczycy wiedzieli doskonale, że trzeba przejąć media. I zresztą Marsz durch die Institutionen w Republice Federalnej Niemiec, znacie Państwo to pojęcie, że po prostu Frankfurter Schule, które obiecało aliantom, to znaczy głównie Amerykanom i Niemcom po II wojnie światowej, że oni zdenacyfikują Niemcy zachodnie, a co się dokonało de facto? Potężna ideologizacja Republiki Federalnej Niemiec, a poprzez Niemcy, ponieważ Niemcy, drodzy Państwo, to jest pierwszy kraj, gdzie nowożytna filozofia się kształtuje. To już nie jest Grecja, to nie jest Rzym. Te zakątki nie mają nic do powiedzenia w świecie filozofii. Świat nowożytnej filozofii jest ukonstytuowany w Niemczech. I zobaczcie Państwo, czy to jest Marx, czy Engels, czy Hegel, czy ci biedni teologowie wyzwolenia z Ameryki Łacińskiej, przecież oni są wszyscy uczniami niemieckich uczonych i głównie Frankfurtczyków, do tego stopnia, że kiedyś kardynał świętej pamięci Leo Szewczyk, z którym wiele debat prowadziłem osobiście, i on mi powiedział, mówi, słuchaj Tadeusz, co z tego, że ci przedstawiciele teologii wyzwolenia w Ameryce Łacińskiej są także moimi uczniami, jak oni u mnie pisali doktoraty, ale główne myśli czerpali nie u nas, tylko we Frankfurcie nad Menem, w Tübingen, gdzie jest modernistyczny wydział teologii, który właściwie wszystko neguje. I dlatego też, drodzy Państwo, wydaje mi się, że bardzo warto podjąć Refleksję na temat mediów obiektywną, bez oskarżania nikogo, bo my chcemy, drodzy Państwo, z pozycji filozofii realistycznej traktujemy byt jako dobry, jako prawdziwy, jako piękny. Także ja kiedyś powiedziałem, Panie Marku, nawet nie tak dawno przemawiałem i mówię, pan Adam Michnik to dla mnie na płaszczyźnie człowieczeństwa to mój brat. Ale na płaszczyźnie ideowej to niestety to są przepaście, które dzielą nasze systemy myślenia. Dlatego, że to jest neomarksistowska struktura myśli. Zniszczyć, skrytykować, to nie mówi się dzisiaj zniszczyć. Drodzy Państwo, to byłoby za łatwo. Tylko używa się pojęcia krytyki. Tylko że pojęcie krytyki jest w dykcji neomarksizmu takim samym pojęciem jak unicestwienie w okresie II wojny światowej, czy w okresie rewolucji bolszewickiej, czy w innych rewolucjach nowożytnych. I dlatego też chcemy, drodzy Państwo, jeśli podejmujemy takie tematy, to nam jest drogi każdy człowiek. I na płaszczyźnie człowieczeństwa nie robimy, tak jak rasowi ideolodzy, żadnych redukcji. To są nasi bracia i nasze siostry. Ale na płaszczyźnie ideowej, drodzy Państwo, to powinno w wolnym świecie, to powinny rozbrzmiewać takie wielkie, wspaniałe debaty jak dzisiaj tutaj, gdzie każdy może mówić to, co wystudiował, to, co może przed Bogiem i człowiekiem odpowiadać za każde słowo, za każdy gest, bo godność drugiego człowieka jest nietykalna. I nie spotkaliśmy się tutaj po to, żeby kogokolwiek zranić w jego nietykalnej, świętej godności. Ale od strony ideowej po to jesteśmy na uniwersytecie i po to się spotykamy razem, żeby debatować. I ja myślę, drodzy Państwo, że wystarczy tego, co powiedziałem, bo najważniejszą jest, drodzy Państwo, struktura. Trzeba mieć mechanizm ideowy do struktury ideologii, która rządzi. A później już można sobie czytać rzeczywistość, czy czytać te różne dzienniki po prostu jak bajki dla dorosłych dzieci, bo człowiek błyskawicznie rozeznaje strukturę myśli. Dlatego też bardzo dziękuję za wysłuchanie tych kilku słów, bardzo spontanicznych, bo nasze spotkanie doszło tak na drodze spontanicznej do skutku. Cieszę się, będę słuchać pana Marka, będziemy razem debatować, drodzy Państwo, tak jak bracia i siostry. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Bardzo prosimy o zabranie głosu pana redaktora Marka Króla.
Szanowni Państwo, księże profesorze, myśmy się naprawdę nie umawiali, mieliśmy parę minut przed spotkaniem, ale nawet nie mógłbym sobie wymarzyć takiej podbudowy do tego, co chcę mówić, a nie byłbym w stanie, jako że nie jestem akademikiem, nie mam doświadczeń, tak wyłożyć to w sposób tak doskonały, jak ksiądz profesor zrobił. O tym źródle tej infekcji, ja będę używał języka mniej delikatnego niż ksiądz profesor, z racji, że jestem dziennikarzem, więc proszę mi z góry wybaczyć. Źródle tej infekcji, która właśnie tam we Frankfurcie powstała, która była doskonałą trampoliną po upadku tej komunistycznej myśli w wersji marksistowskiej, która doprowadziła ta infekcja do najgłupszej, jak to mówią Amerykanie, rewolucji z nudów, czyli 68 roku i dzisiaj potomkowie, dzieci tej rewolucji rządzą w Unii Europejskiej, rządzą w mediach. Oni się nawet porozumiewają w swoisty sposób. Ja w stanie niekiedy takiego napięcia mówię już o pewnej mafii, która zawładnęła mediami i która dyktuje jedynie słuszny sposób myślenia. Chciałbym powiedzieć, że toczy się dzisiaj w Polsce bardzo poważna wojna. Nie chciałbym dramatyzować, ale wojna jest o tyle poważna, że ona się toczy o duszę i umysły Polaków. Rymkiewicz to świetnie opisuje w swoich wywiadach, który mówi, on jest optymistą, ja też jestem optymistą, bo w pewnym wieku człowiek musi być optymistą i sądzi, że ten prawdziwy duch Polski zwycięży, że tak naprawdę wolna Polska zaczęła się 10 kwietnia i pewien nowy sposób myślenia, pewne otrzeźwienie, przebudzenie, że to, co mieliśmy po 68 roku, to jakaś była taka imitacja demokracji, imitacja wolności, suwerenności, etc., etc. I przyznam, że im człowiek się robi starszy, śledzi <clears throat> swoją przeszłość, również rozwój tygodnika Wprost, który miał różne zakręty, mankamenty, ale mi się wydaje, że dzięki dobremu patronowi Stefanowi Kisielewskiemu zawsze potrafił wyjść na dobrą drogę, prędzej czy później. Dzięki temu wszystkiemu muszę Państwu powiedzieć, że nawet jesteście nieświadomi tego, jak bardzo jesteście manipulowani. Ja sam nieraz łapię się na tym, że powtarzam kalki pewne myślowe, które są mnie narzucane. Po chwili zastanowienia mówię, stary, no przecież to jest jakaś brednia, bzdura kompletna.
Przy okazji tutaj Ireny Szafrańskiej, która jest więcej niż dobrym duchem i dziękuję za to, że mogłem się z księdzem profesorem spotkać i dzisiaj na tym wykładzie. Kiedy wydarzyło się tragiczna śmierć niedawno i pojawił się w wypowiedzi prezydenta Rzeczpospolitej, nowego prezydenta, takie pojęcie, że zmarły arcybiskup był człowiekiem nowoczesnym, choć wierzącym. Dla mnie się zaraz obudziło, jestem człowiekiem, który spędził w PRL-u, zasadnicze przeciwstawienie przez komunistów. Byli księża patrioci i postępowi i księża wsteczni, czy tak zwany reakcyjny kler, jak to nazywano nawet w latach 50. Ten sam podział. Postępowy był ten, który uznawał doktrynę panującą, właśnie tą, którą tak doskonale potrafili opakować i sprzedawać ludzie ze szkoły frankfurckiej. Natomiast konserwatystą, zakapiorem, nie wiem jakby to nazwać jeszcze, wsteczniakiem był ten, który no niestety nie miał szczęścia, jest człowiekiem religijnym, no musimy go potraktować jako inwalidę. No trudno, no nie przynależy do tej naszej nowoczesnej grupy, ja to nazwałem nowoczesną grupą postępaków, którzy głoszą jedynie słuszne myśli, którzy oczywiście próbują zniszczyć świat tych wartości, których i nie rozumieją, ale które są przeszkodą w budowaniu nowej religii. Ksiądz profesor tego nie nazwał z wiadomych względów, ale to, co opisał w szkole frankfurckiej poprzez dzianych, to jest budowanie nowej religii tak naprawdę. To jest budowanie. Jako młody człowiek zadawałem sobie pytanie, dlaczego komunistom tak bardzo przeszkadza religia? Czy w państwie demokratycznym, nie byliśmy takim państwem, proszę zauważyć, Stany Zjednoczone czy inne, czy tam toczą się jakieś boje, dyskusje w prasie z Kościołem? Oczywiście toczą się polemiki, ale czy po jednej stronie występują politycy, którzy czują się zagrożeni wypowiedziami, opiniami Kościoła? Ja się z tym nie spotkałem. Tylko i wyłącznie tak opisana przez religia, w cudzysłowie mówię, tej pseudonowoczesnej Europy, ona czuje się zagrożona. Człowiek religijny jest człowiekiem wolnym, człowiek chrześcijanin jest człowiekiem wolnym, a oni przecież muszą opanować nasze umysły, więc największym konkurentem dla nich, największym przeciwnikiem jest wiara chrześcijańska. I każdy myślący człowiek prędzej czy później musi do takiego wniosku dojść.